Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Marciom, a to jest kolejny unboxing na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przyszła paczuszka oczywiście Logitech G35 Surround Set Headset. Jest to wersja 7.1, ponieważ zamówiłem ją, ponieważ tamte słuchawki, dokładnie Creative Fatality HS800, zepsuły się po równych dwóch latach po dwóch latach kupna, no i postanowiłem, że weźmiemy sobie teraz produkt trochę z wyższej półki. Jest to produkt oczywiście Logitecha. Do Logitecha mam dosyć spore zaufanie, ponieważ jak sami też wiecie, mam też kamerkę internetową z tej samej firmy, jak i również słuchawki oraz zestaw klawiatura i mysz. Ale myszki nie używam, bo mam Bloody Head. Dobra, teraz samo opakowanie jak wygląda. Ściągnęliśmy folię. Jak na mój gust opakowanie jest troszkę liche, że tak można powiedzieć. Jest tutaj dokładny opis, co dokładnie znajduje się w całym zestawie, opis przycisków i tak dalej. Ale to wszystko wiemy już, ponieważ dosyć sporo już poczytałem o tych słuchawkach i również musiałem też kilka opinii przeczytać, zanim je kupiłem. No i też zmieniłem miejsce nagrywania, jak sami widzicie. Nie jest to jest mój pokój, pomarańczowa pufa, tylko salon. Dobra, uporamy się z tym pudełkiem. O, nawet dosyć spoko wyszło wszystko. To sobie będziemy mogli odczepić. O, bomba. I mamy same słuchawki. Jak wyglądają dokładnie. Może ja wyjmę je, żeby było lepiej widzieć. Sam też dopiero pierwszy raz je odczuwam w rękach, ponieważ nikt ze znajomych nie posiada takiego sprzętu. I dlatego no, będzie można poznać moją opinię za chwilę. Oczywiście cały test tych słuchawek będzie wprowadzony również też później na kanale. Ok, jak wyglądają te słuchawki? Tu możemy teraz z bliska zobaczyć. Są te trzy przyciski G. Każda ma swoją funkcję. Tutaj mamy podgłośnienie, wyłącznik, włącznik mikrofonu. Tak samo działa w ten sposób, gdy podnosimy, opuszczamy mikrofon. Dosyć cięższe słuchawki, jak niż wcześniej, te wcześniejsze, które miałem. Bardzo mi się podoba kabel. Kabel jest z takiego materiału. Nie zepsuje się bardzo szybko jak w tamtych, które były dosyć, dosyć lichy kabel był. Oczywiście mamy regulowany, nie wiem jak to się nazywa, ale to na głowę coś zakładamy. Spoko, spoko słuchawki. Tutaj mamy oczywiście też instrukcję, fuck.
Instrukcja obsługi plus karta gwarancyjna na 3 lata. 3 lata, także myślę, że to jest spoko, ponieważ tamte słuchawki zniszczyły się po 2 latach i 2 dniach, czyli zaraz po zakończeniu gwarancji. Tutaj mamy dodatkowe chyba wymienniki, jeśli się nie mylę. Coś z tym związane. Tak, to jest dokładnie ta część. Możemy ją wymienić. Mamy tutaj dwie zapasowe części. I myślę, że to by było wszystko jak na ten zestaw. Tak, w pudełku już nic nie ma. Tutaj tak samo, także to są tutaj słuchawki. Dokładny test, za chwilę przejdziemy do niego od razu, ponieważ taki krótki materiał to co to jest w ogóle. No i tak, od tej pory już będę nagrywał właśnie na tych słuchawkach. Przerzucam się na wyższy model. Myślę, że materiał też będzie lepszej jakości. To oczywiście zobaczymy. No i zaraz przechodzimy do testu słuchawek. Dokładnie cena tych słuchawek plus przesyłka kosztowało w sumie 455 zł. No także trochę koszt był tego, ale myślę, że się zwróci kiedyś tam. Także to dziękuję bardzo i przechodzimy do testu.
Cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem oczywiście Marciom i kontynuujemy nasze sprawdzenie tych słuchawek. Minęło sporo czasu, ponieważ słuchawki nie działały mi na samym początku, ponieważ komputer posypał mi wszystkie ustawienia odnośnie USB. No i musiałem zrobić formata, także jestem świeżo po formacie. I oczywiście idziemy do menu słuchawek, taka dodatkowa jest to funkcja tych słuchawek Logitech G35, którą pobieramy ze strony Logitechu. Jest to oprogramowanie oczywiście, pomocne zwłaszcza do gier. No i mamy tutaj kilka trybów, to jest strona główna. Przechodzimy sobie do przycisku G, czyli tu jak widzicie mamy te trzy przyciski G i możemy sobie ustawić na nich pewne funkcje. Do każdej gry możemy przystosować co innego. Tutaj mamy oczywiście League of Legends i możemy na przykład, gdy klikniemy G1, na przykład aktywuje nam się potion pod jedynką. Możemy sobie tak to na przykład ustawić. Jest to dosyć pomocne, aczkolwiek trzeba się specjalnie do tego przystosować. I ja mam tutaj właśnie już ustawione tak na początek włącznik, wyłącznik głośników pod dwójką, trójeczka wchodzi w mój komputer i pokaż pulpit, czyli oczywiście pokazuję pulpit pod G1. Jest to dosyć pomocne, także tak każdy się może się pobawić. Tutaj mamy mnóstwo zakładek, do każdej gry możemy inne sobie ustawić, także jest to pomocne. Kolejną rzeczą jest to, myślę, że to jest najważniejsza rzecz tego, możemy sobie tutaj poziomy ustawić. Tutaj głośność słuchawek, moc mikrofonu, tutaj oczywiście światełko, które możemy sobie tutaj włączać lub wyłączać, gdy jest Włączony lub wyłączony, podbicie basowe słuchawek i tak samo tony. Także jak ktoś chce się bawić, tutaj mamy jeszcze bardziej zaawansowane, to jest raj dla niego. I tutaj mamy też dokładnie pokazane, jakie funkcje na słuchawkach są do czego. Kolejną rzeczą jest tutaj właśnie dźwięk przestrzenny. Tym się jeszcze nie bawiłem. Jest to wykorzystywane w najnowszych grach, gdzie wiadomo, pozycja głosu jest najważniejsza, czyli takich jak Battlefield czy Call of Duty. Ja tym się nie bawiłem, ponieważ takie gry nie działają na pewno mi na komputerze, więc to raczej nie jest mi potrzebne. No i oczywiście zabawa również przednia. Tak się śmieję teraz. Możemy tutaj oczywiście zmieniać swoje głosy. Nie wiem, czy teraz zadziała. Może mamy oczywiście mamonta. Mamy tu jeszcze oczywiście jakiegoś olbrzyma, trolla, giganta, aliena, mutanta i oczywiście
Głos wiewiórki z kosmosu.
włączamy przyciskiem. Mój oczywiście ulubiony jest to ten. Otóż właśnie teraz zaprezentuję, do czym to się najlepiej kojarzy.
Wtedy, gdy bawiłem się w piaskownicy, on podszedł i zabrał mi łopatkę. Ja nie wiedziałem, co wtedy zrobić. Powiedziałem mamie, ale bardzo się bałem.
Ok, dobra, to mamy za sobą. Tu możemy rzeczywiście się bawić tymi głosami, możemy dokupić kilkanaście głosów więcej. I tu mamy oczywiście jaki ton, jaki wysokość tonu ma nagrywać nasz mikrofon. No i to byłoby ogólnie na tyle. Tutaj możemy włączać tym przyciskiem z tyłu, możemy włączać lub wyłączać dźwięk przestrzenny. Mikrofon działa na przycisk lub na podnoszenie i opadanie. Także jest to programowanie darmowe, bardzo przydatne i myślę, że to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że taki krótki test i unboxing Wam się spodobał. Jeszcze zrobię próbę mikrofonu, jak różni się od kamerki. Tych starego mikrofonu już nie będę porównywał, bo już jest w szafie, leży. Już te popsute słuchawki mam już za sobą. Także już w najbliższym czasie ukaże się pierwszy odcinek z Gothica. I jaki chyba jedynym minusem tych słuchawek jest to, że bardzo słabo się słyszy teraz, tak naprawdę, bardzo mocno wyszumiają. I to, co ja teraz mówię, to słychać tak jakby przez gardło, jakbyście sobie, nie wiem, przyłożyli poduszkę na uszy i mówili coś, to tak to właśnie słychać. Ale idzie się przyzwyczaić, także w wygodzie są spoko, czwarty dzień już je noszę i jest ok. Także dziękuję jeszcze raz za oglądanie i teraz jeszcze krótki test mikrofonu i kończymy.
To zaczniemy oczywiście od G35. I oczywiście kawałek z poradnika Gothica 2 Noc Kruka, żeby nie było tak klimatycznie już podchodziło pod odcinek, który idzie. No to zaczynamy czytać, oczywiście formułka. Lord Hagen nie wierzy twoim słowom i żąda od ciebie dowodów. W tym celu musisz się udać do górniczej doliny pełnej orków, porozmawiać z kapitanem Garondem i wykonać jego zadanie. Otrzymasz list potwierdzający twe obawy, które musisz zanieść do Hagena. Taki spoiler mały i teraz jakby to brzmiało mikrofonem kamerkowym.
Lord Hagen nie wierzy twoim słowom i żąda od ciebie dowodów. W tym celu musisz się udać do górniczej doliny pełnej orków, porozmawiać z kapitanem Garondem i wykonać jego zadanie. Otrzymasz list potwierdzający twoje obawy, które musisz zanieść do Hagena. Także słychać, że jakość jest beznadziejna. W sumie ja nie słyszę, no ale mniejsza. Także no to macie porównanie oczywiście mikrofonu z kamerki, jak i również mikrofonu z tego zestawu. Mam nadzieję, że taki unboxing lub trochę taki zawiły test Wam się spodobał. Jeśli tak, nie zapomnij zostawić komentarza oraz ocenić film. Dziękuję, do zobaczenia, do usłyszenia. Na razie, trzymajcie się, pa pa!